Na ścianie masz kolekcję swoich barwnych wspomnień, suszony kwiat, naszyjnik, wiersz i liść. Już tyle lat przypinasz szpilką na tym słowie, to wszystko, co cenniejsze niż skarb.
Ja obstawiam, że maszyniści mają niesamowitą bekę.
W środku sam generał Robert Baden-Powell, rzeźbiony w drewnie liliki smukły kształt. Jest krzyża znak i orzeł srebrny, jest w koronie, a zaraz pod nim harcerskich 10 praw. Jest już za późno, nie jest za późno, jest już za późno, nie jest za późno, jest już za późno, nie jest za późno.
Ej, ale profil się łamie. Poczekaj, poczekaj. No mówię, że... Dobra. Nie podsadzi na
Polecamy zdejmowanie łańcuszka.
Ja właśnie wam generalnie zdradziłam super radę, ale nikt mnie nie słucha oczywiście. <laughs> Dobra, nieważne, jest zabawa.
Jest kwestia ambicji już.
<laughs> Nieważne, że można łatwiej. Hej, hej, nie zasłaniaj, Bartuś nam.
Kręcimy tak, jak kolejny spada. Sadystki.
Mój mąż nie spadnie.
Dobra. Okej, to tutaj. Dawaj. Szybko tym kątownikiem.
Co tu się dzieje?
Ale nie jest teraz tak, co?
Ej, weźcie go, przytrzymajcie może jeszcze. Dawaj.
On to zrobił.
Nie wziąłeś winy, Sebastian.
A oto żona tego tam. Dobra, już chyba nic ciekawego się nie wydarzy.
Mój mąż nie spadnie.